Jak co roku jesteśmy zalewani setkami tysięcy milionów produkcji anime z różnych gatunków, wydawanych przez różne studia i posiadających większe lub mniejsze budżety, wpływające na ich jakość. W większości są to adaptacje jakiejś mniej lub bardziej znanej mangi, a z drugiej strony zupełnie nowe twory, które w oczach studiów mają być ich nową wizytówką, albo chociaż czymś, co przyniesie im niepoliczalne ilości szekli. Jednak jak co roku, tak i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, najlepszym z najlepszych może zostać tylko jeden tytuł. I niestety dla wszystkich numer jeden już pojawił się dawien dawno i nazywa się Godzilla Singular Point. Pewnie teraz wiele osób zaczęło się zastanawiać, ale jak to? Jakieś anime o bijących się potworach ma być najlepsze? No i powiem wam, że też byłem bardzo mocno zdziwiony tym faktem. Tak przynajmniej do momentu, aż zdałem sobie sprawę, że punkt osobliwości nie jest kolejnym typowym kaiju flickiem. Na zasadach zaczynamy odcinek na spokojnie, nagle pojawia się tajemnicza osobliwość. Okazuje się, że mutuje ona cokolwiek w wielkie stworzenie i bohaterowie muszą pokonać potworusa, po czym odchodzą w stronę zachodzącego słońca albo rzucają jakieś dowcipy w swoim towarzystwie. Naprawdę, jeżeli oczekujecie typowego shounena ze stemplem Monster of the Week, to możecie ruszać dalej. Godzilla Singular Point zrywa ze wszystkimi stereotypami, jaki gatunek kaiju ma w rękawie od lat. Nie dość, że nie ma tutaj żadnych nadprogramowych walk, ani tym bardziej zbytecznych z punktu widzenia historii, to jeszcze cała produkcja bardziej skupia się na opowiedzeniu pewnej, konkretnej i zamkniętej w pewnych ramach czasowych historii, aniżeli na pojedynkach wielkich potworów. Co naprawdę przez wielu było uznawane za minus i sprawiało, że porzucali Singular Point po dwóch, maks trzech obejrzanych odcinkach. Według mnie jednak jest zupełnie odwrotnie. Sam fakt skupienia się na historii, świecie przedstawionym, w którym bohaterowie muszą sobie zacząć radzić z zupełnie nowymi gatunkami, których nie do końca rozumieją, jest jednym z najjaśniejszych punktów całej produkcji, ale również jednym z powodów, czemu uważam, że Godzilla Singular Point zasługuje na tytuł anime roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W historii jest to pokazane wielokrotnie, jak na przykład w momencie, kiedy jeden z dość ikonicznych stworów praktycznie nie planuje żadnej walki z ludźmi, a jedynie odpoczywa sobie w lesie. Tak przynajmniej do czasu, aż nie zostaje zaatakowany.
Takich wywrotowych motywów jest naprawdę wiele. I co krok nasze oczekiwania zostają zniszczone jak infrastruktura Tokio przez potwory na przestrzeni setek lat. Sam fakt, że tym razem brutalna siła nie jest głównym rozwiązaniem, po jakie starają się sięgnąć bohaterowie, podkreśla to jeszcze bardziej. Byłem wręcz oczarowany faktem, że tym razem postanowiono pokazać nam, jak mądrzy ludzie podeszliby do tego całego zagrożenia, co dla wielu może brzmieć: co? Mądrzy ludzie? To pewnie będzie przegadane, fujka. No i tutaj mogę się zgodzić tylko w połowie, ponieważ fakt, jest bardzo dużo rozmów między różnymi postaciami o tym, co widzimy na ekranie, jakie mają teorie na temat powstawania konkretnych stworów, albo w jaki sposób w ogóle mogłoby dojść do takich fenomenów biologicznych, jak te wielkie monstra. Nie jest to jednak nawet przez chwilę nudne albo męczące. Słuchanie tych wszystkich teorii naprawdę dokładało do ogólnego obrazu Singular Point. I nie było potraktowane po macoszemu, jak w wielu innych produkcjach, gdzie twórcy specjalnie idą na łatwiznę i wymyślają specjalne obejścia, żeby wyjaśnić, jak coś działa. Jakim cudem wielki robot może przenosić się w czasie w każdą stronę i operować bez baterii? Ano, to przecież jasne, że jest napędzany siłą przyjaźni. I takie tam inne bzdury, które są akceptowalne, ale zawsze będą przegrywać z osadzeniem niesamowitych rzeczy w ramach tego, co naprawdę znamy i możemy doświadczyć w prawdziwym świecie. Jest jednak jeden aspekt tego anime, który dzieli fanów na dwa obozy. Nie mówię tutaj o tych z tabliczkami Singular Point Anime Roku oraz nie znamy się na anime, dlatego wybieramy ReZero jako anime roku, czy coś w tym stylu. Bardziej mam tutaj na myśli tych, którym podoba się, ewentualnie nie przeszkadza im szata wizualna oraz design całości, oraz tych, którzy nienawidzą jej z całego serca, ponieważ jest inna. Nie są one do końca takie, do których przyzwyczaiły nas filmy i inne dzieła z tego uniwersum na przestrzeni lat. Widać, że studio Bones oraz Orange chcieli postawić na zupełnie nowe podejście nie tylko do historii, ale właśnie też wizualiów. Są rzeczy niewiele zmienione, jak Godzilla, która stara się być czymś między Shin Godzirą a tą z Planet Monster. Ale też trafiało na takie designy jak Rodana, który jest i nie jest sobą. U podstaw dość szybko w historii serialu pojawia się coś na wzór pterodaktyla. Fani wiedzą, że to może być zwiastun pojawienia się wielkiego ognistego ptaka. Ale ostatecznie okazuje się, że tego prawdziwego Rodana tworzy tak naprawdę wielkie stado pomniejszych stworów, które formują się w szyk wielkiego monstrum i jednego z najbardziej kultowych sprzymierzeńców, ukośnik wrogów Godzilli. To samo dotyczy chociażby Kumongi, przedstawionego bardziej jako gniazdo pająków, aniżeli pojedynczego, wielkiego i wywołującego w posiadaczach arachnofobii lęk i obrzydzenia bytu.
Tak jak jednak mówiłem, ja nie uważam, żeby to był jakikolwiek minus. Wątpię, żeby te designy zawarte w anime zaczęły być wiodącymi, więc też nie musicie się o to martwić. Jeżeli do tej pory nie czujecie się zachęceni i przekonani do sięgnięcia i zostania akolitami Godzilli Singular Point, to mam dla was jeszcze jeden argument, przed którym już się nie obronicie. Pamiętacie, jak mówiłem wiele miesięcy temu, że Shin Gojira jest tym, czego oczekiwaliśmy po filmach z wielkimi potworami? No to Singular Point jest wręcz rozwinięciem tego pomysłu do ekstremum. Co chwila trafiały się momenty, gdzie z tyłu głowy miałem myśli pokroju bez kitu, musieli pracować z Hideakim Anno nad tym anime. Albo chwila, chwila, czy nagle wszystko zmienia się w Ewangeliona? Są takie ujęcia, które same w sobie może nie są dynamiczne, ale z powodu kadrowania i dźwięku naprawdę potrafią wywołać ciarki na plecach. A motywy, które sprawiają, że czujemy bezsensowność naszych starań, nie ustępują też na krok. Dzięki czemu mamy wspaniałą mieszankę, po której już nigdy nie będziemy chcieli wracać do tego starego stylu prowadzenia tych wszystkich monster flicków. Tak samo jak już nie ma szans na powrót i cieszenie się starą szkołą shounenów, po tym jak Hunter x Hunter zmienił całkowicie podejście do tego gatunku i inspirował chociażby Boku no Hero Academia. Więc oficjalnie przyznaję temu dziełu studia Bones i Orange fokę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i mam nadzieję, że sięgniecie po ten tytuł, który dostępny jest bezproblemowo na Netflixie. A tymczasem do następnego razu. Cześć!